Tak, powiem tak, Ania już u nas była raz, ale powiem tak, zobacz, dostałem zdjęcie rysunku Goplany i jak zobaczyłem ten rysunek, mówię, kurczę, to jest miejsce, właśnie to na wprost tutaj jest, tam te drzewa, jest dziewczyna, która leży w porcie, ale miało być inne hasło, nie port, a przystań. Przystań tu. Czyli się okazuje, że ta dziewczyna leżała w tej przystani, mówię, kto to zrobił, nie? I dochodziłem, dochodziłem i znalazłem. Ania, <laughs> rysuje pięknie. Powiedz, co robisz, przedstaw się, pokaż, co zrobiliśmy też wspólnie, bo to jest fajna rzecz i cieszę się ogromnie, bo dla mnie to wielka, ogromna przyjemność. Dziękuję.
Tak, to ja z takim lżejszym tematem Wieść niesie po lesie, moja książeczka, którą rok temu mniej więcej stworzyłam. I tak w zasadzie to tak się zawsze tak mam ochotę zająknąć, jak mówię, że ja stworzyłam, bo mam wrażenie, że no przynajmniej w większej chyba części to przysłużyły się temu duchy natury i elfy, które tak jakby mnie przymusiły do tego, żeby tą książeczkę narysować i też napisać. Ja się nigdy pisaniem nie zajmowałam, uważałam, że nie potrafię nawet słowa napisać. <laughs> A w momencie, kiedy zaczęłam rysować rysunki do tej książki, już jest tak. W momencie, kiedy zaczęłam rysować, to było taki rzeczywiście impuls, miałam styczność z paroma osobami z różnych środowisk słowiańskich i oni mi tak mówili, że nie mamy co dla swoich dzieci jakichś fajnych materiałów, książeczek, a najprostszą taką mi się wydawało i nam, że będzie kolorowanka, czyli po prostu troszkę coś narysuję i wypuszczamy kolorowankę. No i zaczęłam rysować. Najpierw to się już jeszcze przyznam, pierwszą taką książką to była pod tytułem Oswoić swasti. I to mam ją prawie gotową, czyli o swastykach, też jako kolorowanka, o różnych formach tych krzyży słowiańskich i no mam ją tak w 80% skończoną. <laughs> Potem z różnych powodów no stwierdziliśmy, że z lżejszym na razie tematem zaczniemy, czyli o elfach, duchach przyrody i takiej słowiańszczyźnie, no jakby o tej przyrodzie, jakby o tym, co jest esencją tej naszej słowiańszczyzny. Także tamta czeka póki co na czas sprzyjający. Także tak jak mówię, ja przez no mniej więcej pół roku bardzo intensywnie nad nią pracowałam i musiałam wszystko odstawić inne, aż nie skończyłam. To był taki przymus i czułam po prostu jakby te duchy przyrody mnie tam gdzieś mówi: kończ, kończ, niczym innym się nie zajmuj. I równolegle z rysunkami akurat miałam tak, no, tak zwanym przypadkiem, spotykałam mnóstwo ludzi, gdzieś się pojawiło na mojej drodze i każda z nich coś opowiadała, coś pokazywała. Więc ja mówię, o, to jest świetna Wstęp do tej książki, bo tak, bo połowa tej książki to są właśnie te kolorowanki, bo one miały być tylko rysunkami samymi. A drugie tyle, co tych stron pojawiło się, tych stron z rysunkami pojawiło się tekstów. Każda strona jest jakby na inny temat. To nie są takie stricte opowiadania dla dzieci, jakieś bajki słowiańskie, tylko no jedna strona jest na przykład tam o elfach islandzkich, jakby ta historia, gdzie się tam wyśledziłam. Jedna jest o krystalicznej sieci ziemi, o rozmowach z drzewami, też tam poleciłam tą książkę tutaj, rozmowy z drzewami, tylko znaczy rozmowy z drzewami Weroniki Dąbrowskiej to jest jakby jedna rzecz, którą też poznałam w tym czasie akurat. I Sekretne życie drzew, która mi się też jakby w tym kontekście wydawała bardzo ważną. To już wiele osób to zna, ale nie zaszkodzi jakby przypomnieć też. Jest tu też na przykład opowieść mojego przyjaciela, który jako dziecko widział na wsi mieszkając różne jakiegoś satyra, wodniki, jakieś takie duszki, nie bardzo, też o tym nie opowiadał, bo właśnie to jest też jakby bardzo ważny tekst, bo przypomina, że dzieci to bardzo często widzą. Nie mówią o tym, bo albo jeszcze nie potrafią mówić, bo są za małe, a potem jak już zaczynają mówić, no to ich tam często ci dorośli, czy inni tam dzieciaki trochę obśmiewają. No nie mówię o bardziej skrajnych przypadkach. Także też jakby ta wrażliwość potem ona zanika, zwłaszcza jak już dziecko idzie do szkoły, to już jakby ten kontakt z tym światem się zatraca. Także no to tak jak mówię, no tu jeszcze tam parę innych, to troszkę o historii Słowian, takie inspirujące, znaczy w sumie one są dość lekko napisane, więc to są takie teksty bardziej dla rodziców, żeby też mogli, wiedzieli, o czym z dzieciakami rozmawiać. I one, tak jak mówię, te opowiadaniami one nie są takimi, tylko bardziej wstępem, żeby nastroić nas potem na to, na te opowieści, które z tymi, znaczy same te rysunki są opowieściami. I też napisały mi się, że tak powiem, same takie wierszyki. Też mówię, w życiu nie pisałam, więc to było dla mnie też objawienie, że to tak się pojawiło. Takie krótkie wierszyki do tych rysunków. I z tych wierszyków tak naprawdę ja się dowiadywałam, co narysowałam. Jakby, no tam swoją myśl oczywiście jakaś była, one tak jakby pogłębiły, co tam może być i też zawsze zachęcam, że no zwłaszcza dzieciaki, które mają tą wyobraźnię jeszcze większą niż my, żeby swoją opowieść też mogły tam dopowiedzieć, jakby uzupełnić o kolejne aspekty, co tam się może kryć. Także to jest taka wielowarstwowa książka, Którą można na różne sposoby. Nie trzeba jej kolorować, także to też nie jest obowiązek, że jak to kolorowanka, to tutaj musimy koniecznie brać kredki. Chociaż faktem jest, że czasami dzieciaki kolorują i się dorośli zarażają jakby tym, albo na przykład dorośli kolorują, bo no niektóre są takie dosyć precyzyjne, więc na przykład mówię, o dla dzieci małych to jest zbyt tam szczegółowe, a to nie do końca tak jest, bo jak właśnie dorośli zaczynają kolorować takie szczegółowe, to dzieciaki już potem nie chcą kolorować tych kolorowanek tak zwanych dla dzieci, takich prostych, tylko też się rzucają jakby na to, co robią rodzice. Także to w różne strony.
Skąd czerpiesz te inspiracje?
Tak, tak. <laughs> No, jak już zaczynam rysować, to już pomysłów tak się na całe życie gdzieś tam malowałam, więc to były obrazy olejne, rysunki, no uproszczona forma tych obrazów olejnych.
Sama
Fajne jest też to, że teraz docierają czasami do mnie już pokolorowane prace, no i każda jest absolutnie inna, niektóre są naprawdę tak fantastyczne, że mówię, że ja sama bym nie wymyśliła takich kolorów, <laughs> jakie potrafią dzieciaki.
pięknie uwrażliwiona jesteś.
No w każdym razie ta książka też, ona jest po to, żeby no, tą naszą i dzieci, młodzież i nas samych uwrażliwić, bo jest taki mój ulubiony cytat z książki Niebiańska Przepowiednia, że my już żyjemy w świecie niebywałej piękności i formy, musimy się tylko do tego dostroić.
Piękno, samo piękno widzi.
Czyli tak jakby to jest już tutaj gdzieś pomiędzy nami.
Już w nas, tak.
I tak naprawdę to wszystko, co mówimy o tych nalewkach, o ziołach, o uzdrawianiu, o modlitwach, to ma na celu podwyższyć naszą wibrację, żeby się dostroić do tego, co już jest.
Wszystko tak. Wibracje.
Także jak się skupiamy na tym, co trudne, znaczy też uważam, że należy wiedzieć, co się dzieje na świecie, żeby nie być naiwnym, prawda? <laughs> Ale się na tym nie skupiamy i potem taka właśnie kolorowanka gdzieś, no wiele osób, które w ogóle nigdy nie rysowały na przykład, no, trafiła ta książka, nawet nie mieli zamiaru nic z nią tam robić, że tylko po prostu sobie tam mają, oglądają, no ale w którymś momencie tam sięgnęli po kredki, zaczęli rysować. Też w tej chwili, bo to tak jak wieść niesie po lesie, także no, dotarła <laughs> do Mariusza. Też tak króciutko powiem, tak z takim małym też apelem, tak jako dygresja, że też dotarła do takiego domu dziecka w Warszawie. Tam jest taka pani dyrektor, która od lat już chciała tym dzieciakom namalować na ścianach taki bajkowy świat i nie miała ani środków, ani wykonawcy. I dotarła do niej ta książeczka i mówi, to jest to, co ja chciałam tutaj tym dzieciakom na tych ścianach no jakby dać, żeby stworzyć im taki świat, no na strychu, oni mają tam miejsce na strychu, taki świat odskocznia od tej zwyczajności, żeby one tam czasami poszły i zapomniały o tych swoich, no, smutkach, traumach. Tam jest stworzona taka sala do terapii sensorycznej. No ja tam od 3 miesięcy siedzę i maluję. To czyli ta książeczka jakby tam też ta wieść się zaniosła i stąd się to zaczęło. I tam maluję im jakby w tym duchu różne elfy. Tak dalej. Także tu jest też mój taki apel, żeby, bo zorganizowaliśmy taką zrzutkę na to, żeby to móc kontynuować, bo tam jest tych korytarzy i ścian jakaś nieskończona ilość.
Do zapełnienia.
Tak, i te dzieciaki, już widzę te reakcje, bo tam nawet tego jeszcze nie ma w internecie, tych zdjęć, ale tam nawet im zbudowałam jaskinię, takie było małe pomieszczenie, gdzie tam zaczęłam, bo sobie żadna ekipa nie dawała rady, nikt nie chciał się tego podjąć, więc ja tymi swoimi <laughs> rękoma zaczęłam tam z tynku jakiegoś tam, nie wiem, papierów moczonych w tynku robić te stalaktyty, stalagmity, struktury takie na ścianach. Potem pomalowałam to na różne tęczowe kolory, jeszcze tam ktoś ma zamiar jakieś kryształy powklejać, jakieś tam ultrafioletowe efekty zrobimy. W każdym razie już teraz widziałam tam chłopaczka, który tam wszedł do tej jaskini, bo pierwsza rzecz, jak oni wchodzą do tej sali, tam jest taki mały otwór, to oni od razu lecą do tej jaskini. I tak on tak stanął i tylko taki <sighs> głęboki wdech i wydech. Ja widziałam taki reset po prostu totalny. I to mi wystarczyło za wszystkie recenzje, komentarze, <laughs> już nic nie było więcej potrzeba. Także mam taki apel, znaczy jest moja strona facebookowa, strona tej fundacji, Fundacja Pankracy, która też jakby tam wzięła pod opiekę to i tam chociaż 5 złotych każdy to już tam nas gdzieś pomoże jakby to rozpropagować i wsparcie jakieś, żeby też może no i ktoś znajdzie jakiegoś sponsora, który chce od podatku odpisać, czy no wszelkie formy, a nawet udostępnianie tam serduszka na Facebooku, jakieś komentarze, to mile widziane, żeby tą akcję całą tam rozpowszechnić, żeby tam dalej tym dzieciakom tworzyć, bo tam pomysłów dużo mamy. To żeby taka dygresja, ale to jest jakby wszystko, tak jak mówię, no wieś niesie po lesie, więc to fajnie, że to się tak, widzę, rozprzestrzenia. Teraz też do mnie trafiła dziewczyna, która ma taką małą wydawnictwo właśnie kolorowanek, bo już myślałam, że tego w Polsce nie ma, ona też chyba jest jedyna. Dużo rzeczy mi opowiedziała właśnie na temat kolorowanek, że w Polsce to tak jakby kolorowanki dla dorosłych w Polsce umarła ta moda, że tak powiem. Na świecie się bardzo fajnie rozwija. No to tam już nie będę wnikać w powody, ale głównie to były jakościowe, że po prostu ci nasi wydawcy robili takie cieniutkie jakieś byle jakie rysunki, byle jaka jakość papieru i to po prostu nie szło, więc oni powiedzieli, a to nie ma na to rynku, a rynek jest, tylko trzeba wejść w jakość. <laughs> Tutaj, znaczy to może w tym momencie jeszcze ja tak będę mieszała. Jak Mariusz się pojawił, to zrobiliśmy też taką wersję Może pokażę na tej dużej, bo tu mamy dużą i małą wersję. Troszkę tam inny tytuł, żeby już się jakby nie mieszały całkiem te, czyli wydawnictwo Kolorodruk <laughs> Mariusza. I zrobił to na pięknym papierze. Pamiętam, jak się nazywa ten papier.
Olin.
Mhm.
Olin Ekri.
Taki ecru, także on jest tak, bardzo, bardzo dobrze na pewno na nim się właśnie rysuje i maluje nawet.
Ale tuszem się pięknie maluje. Tusz jest przepiękny. Tak na piórko, na tusz to jest przepiękne.
Myślę, że nawet akwarelką taką nie za mokrą.
I te...
No i także wyszło, i tu jest 10 rysunków z tej książki plus 3 dodatkowe. No i jakby najważniejszą rzeczą, znaczy nie ma tu tekstu, tu są same ilustracje. I podpis pod każdym rysunkiem, jakby słowo klucz, również napisane głagolicą. No, głagolica to znowu szeroki następny temat, który no jest mi taki bardzo, aż się od razu jak mówię, to robi ciepło. No to jest po to, żeby czy dzieciaki, czy dorośli pytali, prawda, co to jest i taki wstęp do tego, żeby zainteresować tym tematem młodsze pokolenie, no nas ewentualnie jeszcze. Także tu jest też taka wersja właśnie, to jest fajne, bo tu można wyjąć, oddzielnie mieć kartki i jakby nie niszcząc sobie tam gdzieś też działać. To samo w wersji tej mniejszej. Także to też było takie, no fajne, że ona takie różne formy przybiera. W międzyczasie też mi się tam zgłosił właśnie z New Space, też z wydawnictwa i potem no, wspólnie stworzyliśmy, tam już jakby oni to wydali, bo ta to była całkowicie jakby na mojej głowie, a to już było przez wydawnictwo New Space, taka wersja popularna i ona jest w księgarniach dostępna, także póki co. Słucham? Wewnątrz jest jakby ta sama zawartość, to jest ten sam tekst, tylko tak jakby, no tu jakby jeden tekst był na jednej stronie, tu musieliśmy to rozbić na dwie albo na trzy strony jedną tą kartkę, ale jest jakby ta sama zawartość tekstowa, tam chyba jest jeden czy dwa rysunki dodatkowe, jakby tutaj zrobiłam. Ten wierszyk tu w tej jest o tyle też fajnie, że ten wierszyk, który tu jest taki trochę z boczku, mało taki czytelny może, to on jest tu wydobyty, czyli jest jakby wierszyk i ilustracja do niego. Z tymi wierszykami to też tak powiem, że no na początku tak myślałam, a tak mi się jakoś zarymowały takie dwie linijki i te pierwsze wierszyki to były takie dosyć krótkie, jakby taka esencja. A potem jakby im dalsze rysunki, znaczy następne wierszyki, to już potem wręcz się ledwo mieściłam, żeby one mi na kartce się zmieściły, bo jakby coraz więcej tych... <laughs> Mówię, no nie da się skrócić, tak? Mówię, jedna linijka się nie mieści. Ja mówię, no próbuję coś skrócić, nie da się. Wszystko jest jakby...
Przeczytaj nam chociaż jedną na ogół, bo one są śliczne.
Ten dłuższy czy krótszy?
<laughs>
<laughs> Dłuższy. No mogę jeden i drugi przeczytać. No tu, a to jest ta Goplana? Nie, to nie ta. To nie, bo wiem, to nie ta.
To nie ta, to ta co na brzegu leży.
Tu jest, tak, no tu jest taka tam kobieta przy Pajęczynie i tam różne są... Dobrze, przeczytam. Spirala czasu utkana z pajęczyny dziejów. Tajemnica czasów teraz rozwikłana, bo gdzieś przez kogoś kiedyś została zapamiętana. Potem w nieścinanych włosach istot odwiecznych zapisana runami leśnymi. W złotych ich warkoczach schowana. Nadeszły te dni. Kolejny już warkocz stopniowo się rozplata. Będziemy znowu wolni, jak te ptaki latać? Włosy rozpuszczone, informacje uwolnione, echem puszczy nagłośnione. Dalej przekażą je kropelki mgły wędrującej po bezdrożach, rozprzestrzeni woda deszczów, którą odnajdziesz w strumieniach, rzekach, morzach. Już czas do lasu stary satyr powróci, pradawną pieśń przodków zanuci, na 100 sposobów nowych. Uśmiechnie się do nas, ludzi pięknych, radosnych, zdrowych.
No i co? Super, nie?
Także to, tak, potem te dłuższe wierszyki, no ale też są...
Pomaga, że tak powiem, nam włosy rozpuścić i nie być spiętym. Myślę, że to wszystko jest potrzebne po to, żebyśmy my też tymi małymi kroczkami, małymi elementami zdobywali swoją tożsamość. I ja serdecznie dziękuję i myślę, że
Jeszcze mogę o leśnej miodunce, tak a propos pszczół, to przeczytam jeszcze o leśnej miodunce.
prześlicznej, tak jest, tak jest.
Miodunkę raz w swym życiu każda pszczoła nawiedza. Po cóż to? Czyżby od niej z jej ust płynęła czysta, słodka wiedza? Tak, to wiedza niesiona promieniem słońca, wiatrem, deszczem oczywiście, by plaster miodu smakował, pachniał pięknie i wyglądał wzorzyście. Także tu jest ta miodunka jeszcze.
Dziękujemy. Ja tylko jeszcze dodam, że Ania maluje to od 3 miesięcy za kwotę paliwa do przejazdu, także wspierać tą twórczość, pomagać, żeby można było, żeby było więcej czasu. Mamy taki pomysł, żeby zrobić jeszcze książkę o włosach, nie? Ale tych informacji trzeba trochę pozbierać, nie? To jeszcze temat włosy tak, znaczenie włosów i jeszcze powiemy, że kto ma wiedzę na ten temat, prosimy o kontakt, prosimy, żeby zebrać całą kompendium wiedzy na włosy, bo na przykład takie jest powiedzenie, że dziewczyna dla wojownika miała włosy do bioder, do kolana nie pamiętam, a do kostek to była dziewczyna dla wieduna.
A to jeszcze tylko dopowiem króciutko.
No to sobie pomyślcie, ile trzeba było mieć lat, jaką dojrzałość, żeby mieć włosy do kolan nigdy nie obcinane. Do kostek, tak jest. Także to ale jeszcze tak jest.
To jeszcze jedną rzecz taką dopowiem właśnie z tego wydawnictwa Demande, to jest ta właśnie z kolorowankami. To tam mi ta właścicielka jakby tego wydawnictwa też opowiadała historię o dziewczynie, która parę lat temu zaczęła kolorować, w życiu nie miała też kredek w ręku. Zaczęła kolorować kolorowanki, tam się wkręciła w to, po roku w międzyczasie już zaczęła dorysowywać jakieś swoje elementy, a za chwilę potem zaczęła już rysować swoje rysunki. Została wydana jej pierwsza książka Bardzo piękne te rysunki. I teraz druga książka po roku kolejnym, gdzie jakby jeszcze lepszej jakości. I ta druga książka ma tytuł Slavic Beauties. Czyli to są właśnie dziewczyny z pięknymi włosami, tylko tyle, że ono tak jakby dekoracyjnie to traktuje, a tutaj jeszcze można by zrobić to samo, tylko z taką prawdziwą wiedzę, tak.
No taką wiedzę prawdziwą trzeba znaleźć, tak?
Ale gdzieś właśnie widać, że ta wiedza słowiańska i to te kolorowanki. I tak, i w każdym razie kolorowanki nie są, bo często mówią nawet, że to takie odtwórcze, prawda, a tam czyjeś rysunki ja mam kolorować.
Odkrywamy zakryte.
No to się okazuje, że nie. Znaczy oczywiście można się jakby na tym medytacyjnym aspekcie skupić i nie każdy musi być tam, nie wiadomo.
Ale możemy dodać, że od jakiegoś czasu, od niedawna, czy od takiego maja gdzieś tam tamtego roku, dziewczyny zaczynają zmieniać kolory z tych agresywnych na amarantowe i zaczynają przejmować przestrzeń taką energetyczną. Ten kolor amarantowy gdzieś się przesuwa i widać wyraźnie, że te kolory, ta energia kolorów amarantowych daje takie poczucie tożsamości kobiet i myślę, że to już się dzieje i fajnie, bo jak widzicie, tak.
Tak, no ten kolor ważny jest, czyli to pokoloruj swój świat to jest drugi jakby tytuł tej serii.
Także próbować i kolorować swój świat. Do miłego.
<laughs> Dziękuję.
Dziękuję pięknie.